To dziś jest ta noc, krzyknął Alistar, biegając po domu i przewracając różne meble. Był uśmiechnięty tak szeroko, że na jego fioletowych policzkach było widać odcienie różu. Bo widzicie, Alistar zaprosił przyjaciół na całonocne przyjęcie. Ach, cóż to za radość spędzać czas z przyjaciółmi. Kupił nawet zupełnie nowe onesie, co jest niezbędne przy takiej okazji. Jego przyjaciele przybywali jeden po drugim. Udyr, Maokai, Gnar i Ani. Wszyscy ubrani w swoje najbardziej pluszowe onesie. Na początek zaczęli od herbatki. Ani nalegała. Nikt nie ośmielił się odmówić jej herbatki. Następnie najnowszy horror w Runeterze. Zabić Manata. Przerażająca, oparta na faktach historia, opowiadająca o mężczyźnie, który zamienił się w bestię i zabił biednego, niewinnego Manata. Legenda głosi, że bestia wciąż przemierza świat w poszukiwaniu kolejnej ofiary. Biedny Alistar był przerażony. W końcu, jeżeli bestia mogła zrobić coś tak okropnego krowie morskiej, to co by zrobiła normalnej krowie? Gdy film się skończył, a Alistar się uspokoił, nadszedł moment zakończenia przyjęcia w najlepszy możliwy sposób. Graniem do samego rana, żadnego spania. Wszyscy usiedli przy komputerach i grali aż do świtu, a czas zleciał im jak z bicza strzelił. Gdy przyjaciele Alistara machali na pożegnanie, radosne uczucie wypełniło jego ciało. Cóż za wspaniałe przyjęcie, pomyślał. Cóż za wspaniały dzień!